Dobra, kochani, ja w ogóle zdaję sobie z tego sprawę, jak ja wyglądam. Wyglądam właśnie tak, słuchajcie. Troszkę gorszy dzień mnie spotkał i trzeba jakoś to przeżyć, słuchajcie. Nawet nie miałam siły się odprowadzać Marysi do przedszkola. Mówię, dobra, zostanie dzisiaj ze mną w domu i tyle. I nie będę się tym jakoś bardzo przejmowała, słuchajcie. Ja dzisiaj mam chęć położyć się tylko i spać i nic więcej. Jakoś tak, no nie jest to mój dzień zdecydowanie. Przyszłam sobie otworzyć zwierzątka. Zmontowałam dla Was filmik. Wczorajszy filmik jest bardzo, bardzo krótki, za co Was przepraszam, ale słuchajcie, po prostu ostatnio całe dnie spędzam tylko i wyłącznie w łóżku i w sumie tyle. Przyszłam sobie zwierzątka wypuścić. Jutro czeka mnie podróż do miasta po ziarno. Ogólnie jutro mam urodziny. A raczej dzisiaj, jak to oglądacie. 29, rozumiecie to? Ja ostatnio się przyłapałam na tym, że ja myślę o sobie w kategoriach 23-latki. Ja mówię, kurczę, przecież ja nie jestem wcale taka stara. A potem, znaczy, nie mówię, że 30-latki są stare, ale chodzi mi o to, że ja dalej rozważam to, jakbym miała dopiero co 20 lat skończone, a nie to, że przychodzi do mnie 30. Więc kochani moi, tak, 29 lat. No i takie udawane, bo normalnie mam 29, no ale wiecie, no starzeję się co roku, <laughs> no to więc wchodzę urodziny 28, nie 29, więc, znaczy, no tak. Więc cóż, daję jedzonko kurkom. I co, króliczkom jeszcze i idę do domku.
Kto to zwalił worek? To zwalił worek. Kto? Kto? No to ty się tutaj tak sadzisz do mnie, co? Kto to tak się sadzi do mnie? Tadzik, Tadzik, Tadzik! No co? No co?
Ja muszę... Co ja muszę? <laughs> Muszę zabrać zegary, bo mam całą masę zegarów. Zobaczcie, co tam się dzieje. No nie jestem perfekcyjną panią domu i perfekcyjną influencerką. Musicie mi to wybaczyć, bo nie jestem w ogóle influencerką. <laughs> Tak, kochani moi, nie zrobiłam wczoraj tego chlebka bananowego, absolutnie nie. Nie zabrałam się za to, nie zrobiłam, więc dzisiaj myślę, że to jest ostatni dzień, kiedy moje banany przeżyją, bo jak nie, to faktycznie chyba zjedzą je zwierzęta, a może króliki, nie wiem. Ale wolałabym nie. A że będę dzisiaj siedzieć dużo w kuchni, bo zaraz chcę zagnieść ciasto na pączki, te, które ostatnio robiłam. I mam parę nowych wskazówek na to, jak bym chciała to zrobić. Pierwsza rzecz, na pewno będą mniejsze. O, sorry, bo nakręcę telefonem, bo kamerka leży tutaj, jest podłączona do laptopa. Jak ją odłączę, to Głos się nie doda, albo obraz, albo coś takiego. Dlatego kręcę telefonem i patrzę się tutaj na środek zamiast tu i tak śmiesznie. Dobra, kontynuując. I na pewno wiem, że zrobię mniejsze kulki, które będą miały nie po 100 gramów, tylko po 65 gramów, więc pączki będą mniejsze i mniej będą się wysmażać, będą jaśniejsze. Na pewno wiem, że dodam do ciasta troszkę więcej cukru niż ostatnio, bo moim zdaniem ciasto było, i soli troszkę dodam, bo ciasto według mnie było troszkę jałowe i powinno mieć więcej cukru. Tak, i będę robiła pączki z prawdopodobnie malinami i chciałabym sama zrobić tą frużelinę. I myślę, że zaraz ją zrobię, bo to bym musiała dodać też trochę galaretki, nie, żelatyny do środka. Zrobię ją tak, że rozpuszczę maliny, dodam cukier, będę spróbowała, czy są wystarczająco słodkie i do tego dodam żelatynę, żeby było gęstsze. I taki środek zrobię, jedne nadzieję na nutellą. No i chyba tylko takie dwa rodzaje zrobię. Nie wiem, czy będę robiła jeszcze jakieś, bo nie ma marmolady, więc no nie zrobię z marmoladą. I też chyba mam tylko dżem truskawkowy, ale tak z dżemem truskawkowym pączki jakoś mi się nie uśmiechają. Ewentualnie mogłam zrobić z budyniem, o ile bym miała ten budyń w domu, więc jeszcze z środkiem zobaczymy. Na razie niech mi ciasto wyrośnie. Także zabieram się do roboty. Uciekam.
Filip, kto jest taki piękny? Lampa błyskowa nam się włączyła, co? Lampa błyskowa nam się włączyła i kotka oślepiła. A mi leży pod nogami tutaj i pod miskami, bo tu miski są. Kiciuś, nie dostaniesz, przed chwilą dostałeś śniadanko. Nie ma więcej. Nie ma więcej. Nie ma więcej jedzenia.
Dobra, słuchajcie, zalepiłam ciasto, już nawet trochę ładnie wyrosło, ale jakoś tym razem użyłam tego samego przepisu, ale jakoś tak tym razem wszystko było takie wodniste, że dosypywałam mąki, więc ostatecznie nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Robię sobie właśnie śniadanie, mój omlet, cóż, wygląda jak wygląda. Zazwyczaj wyglądają lepiej, nie wiem, słuchajcie, co poszło nie tak. Skroiłam sobie też jedno awokado, parę plasterków szynki i tak będzie wyglądało moje śniadanie. Ja nie wiem, ostatnio nie mogę się dogadać z swoją grzywką i mam w ogóle ochotę przestać ją zapuszczać. W sensie, żeby przestać ją mieć, bo ona wygląda 2 tygodnie dobrze, a potem wygląda jak plastuś, tak. Robię sobie duży kubas herbatki jeszcze w świątecznym kubku, ale ja nie wynoszę takich rzeczy, bo chociaż bym miała to trzymać. I tak, później zalepię te pączki, niech sobie na razie spokojnie wyrośnie. Później zalepię te pączki. I tak, moi drodzy, powolutku dzień mi zleci. Proszę.
Dobra, kochani, ulepiłam, łącznie wyszło mi 20 pączków. Raczej są tej samej wielkości, tam waha się może między 5 a 6 gramami, więc to nie jest jakoś dużo. Pomysł, nie wiem czy mówiłam, czy nie mówiłam, malina, będzie budyń. Ostatnio robiłam śmietankę i dzisiaj będę robiła wanilię. I do tego jeszcze co? Nutella. I chyba zrobię dwa z dziurką dla Marysi z jakimś lukrem kolorowym i z posypkami. Tak, taki mam plan. Jako że nie mam termometru, to powiem Wam to, co ostatnio oglądałam na jednym z filmików, że podobno pączki nie powinny się od razu zacząć super smażyć, tylko najpierw one mają się bardziej gotować w tym oleju niż smażyć. I tak też tym razem spróbuję. Gdyby ta partia nie wyszła, po prostu wezmę, zwiększę delikatnie gaz i tak zostawię. Ale podobno właśnie dobrze, jakby one miały się wymoczyć, przynajmniej tak słyszałam na jednym z filmików. Czy to prawda? Nie wiem, dowiemy się. Ja się dowiem. <laughs> Jak spróbuję tą metodą, żeby one się bardziej właśnie gotowały, pyrkoliły niż smażyły, bo ostatnio zrobiłam za duże, musiałam je dłużej trzymać, żeby były w środku, nie były surowe, więc dlatego teraz zrobiłam mniejsze, a i tak wyrosły ogromne i będę je smażyła na dużo mniejszym oleju, znaczy na dużo mniejszej temperaturze, więc we will see. Mamy pierwszą partię pączków, kochani, pękły mi, ale to dlatego, że ciasto było bardzo luźne, tak jak mówiłam, że musiałam dosypywać mąki, były bardzo luźne i poprzyklejało mi się, więc to też dlatego, ale zobaczcie, wyglądają praktycznie moim zdaniem idealnie jak ze sklepu, w sensie, że nie są zbyt ciemne, nie są zbyt jasne, mają tą obwódkę, więc są wszystkie cechy pączków takich, wiecie, takich, które widzicie w sklepie. Zaraz pierwszą partię będę nabijała malinkami, które już mam tutaj naszykowane. I zaraz będę przekładała je do rękawa. Tutaj już mam z budyniem, no i wiadomo z nutellą. No, jeszcze trochę roboty mnie czeka. Dobra, słuchajcie, zrobiłam jeszcze dwa pączuszki dla Marysi. Tu jestem w trakcie nadziewania malinką. Jednego już zjadłam i już w sumie zjadłam dwa. W trakcie robienia z nutellą i z malinami. Powiem Wam, że z nutellą w ogóle wow, ale z malinami też. Kurde, to jest takie dobre. I zostały mi już tylko 3 do nabicia malinkami i już mam skończone wszystkie. Na szczęście, bo już mi się nie chce, <laughs> powiem Wam. Ale było warto, bo są przepyszne. Przepyszne. Idealne wręcz bym powiedziała. Dobra, zobaczymy reakcję Marysi na pączki, tylko od razu Wam mówię, nie zwracajcie uwagi na ilość ciuchów, bo ja dopiero co je niedawno zniosłam ze strychu i wywiesiłam mokre, więc one teraz czekają, po prostu czekały, aż skończę te pączki. Marysia?
Wow!
Dla ciebie zrobiłam takie.
Wow!
Podobają ci się?
Tak.
<laughs>
Dziękuję, mamo.
Proszę bardzo.
Jakie piękne.
No, ciekawe, czy będą ci smakowały.
Boże, ty też
Teraz będziesz jadła, czy później?
teraz, o Boże.
<laughs> Jeżeli istniałaby jakakolwiek piosenka, jeżeli istnieje jakakolwiek piosenka, która mogłaby opisać, słuchajcie, mój stan, to byłaby ta piosenka. Tak mi się nie chce, tak bardzo nie chcę. Otóż to, słuchajcie, tam jest kiedyś będę sexy, ale oczywiście nie o to mi chodzi. Nie chce mi się, muszę jechać, bo moja mama... A propos, nie wzięłam kluczy, ale liczę na to, że ktoś u niej w domu jest. A jak nie, to pojadę jeszcze raz. Generalnie muszę jechać, bo moja mama wyjechała i muszę jechać do kurczaczków. Sprawdzić, jak się mają, dać im jeść i tam posprzątać w ogóle. Jadę odebrać męża z pracy, bo dalej nie mamy sprawnego tego drugiego samochodu, więc wiecie, trzeba odwozić, zawozić i tak dalej. No i jeszcze muszę zaliczyć Biedronkę, bo potrzebuję sobie kupić, słuchajcie, żwirek. Tak, żwirek sobie potrzebuję kupić. Znaczy nie sobie, dla moich kotów, nie? <laughs> Więc musiałam wyjść z domu, słuchajcie, z cieplutkiego łóżka. A mi się nie chciało. <laughs> Śmiać mi się chce, bo oczywiście nie było nikogo w domu i musiałam wrócić po klucze. Także zaraz wam pokażę małe kuciaki. A wy się tu nabałaganiły. Przywitajcie się z maluszkami. Cześć maluszki, cześć kochane. Jak wyście już urosły, co dzidziusie? Jak wyście już urosły. Trzeba jutro wam kupić ten podkład nowy, wiecie? Jutro wam kupię i przywiozę i zmienimy, będziecie miały czyste posłanko. No tak, dzidziusie. Hej, a czemu tego maluszka depczecie? Czemu taki jestem? Cześć! To tak mama mówiła, że to jest jeden jakiś słabszy dzidziuś. Dobra, daję im jajeczko. Tutaj im zmienię. Oj. I już lecimy z tym tematem. Panie Filipku, proszę mi powiedzieć, dlaczego mi się tak nic nie chce.
<laughs> No jeju, jak to jest, że on jest, słuchajcie, taki piękny. Jak to jest możliwe, że ja mam tak pięknego kiciusia? Co? Jak to jest możliwe, Filip? I słuchajcie, z tym jajkiem było zamieszanie, bo mama mówi, dobra, ja ugotowałam tym kurczaczkom jajko, wystarczy, że tam im przyjedziesz i im dasz. I ja mówię, że <laughs> no dobra, nie? No i tak wiecie co, miałam jechać o 15, ale jakoś tak nie mogłam się zebrać sama w sobie. Ja mówię, dobra, pojadę. A widziałam, że mają co jeść, bo moja szwagierka tam też ich pilnuje, nie? Bo ona też mieszka tam na miejscu. Ja mówię, dobra, to pojadę, już dam im kolację, nie? I słuchajcie, przyjeżdżam, patrzę, mówię, tego jajka nie ma. Ja mówię, no to jak ugotowała, nie? Po czym dzwoni mój mąż, mówi, no dobra, możesz mnie już odebrać z pracy, nie? Ja mówię, no dopiero co wstawiłam te jajko, już mówię, taka zła. Mówię, dobra, no to zrobimy tak, że najwyżej ja i tak chciałam jechać do Biedronki, mówię, to jak już pojechałam, to mówię, zrobimy tak, że mówię, ty ugotujesz te jajka, ja pojedę do Biedronki, jak wrócę, to zabiorę te jajka i wrócę z powrotem do mojej mamy. No. No i tak też zrobiłam. Potem dzwonię do mamy i mówię, no ile ty tych jajek nastawiłaś? A ona do mnie mówi, że jedno. Ja mówię, no to po co mi mówiłaś, że ty nastawiłaś jajka i że ja nie muszę gotować, skoro ty tylko jedną gotowałaś? <laughs> Ja mówię, no i zaczęła się śmiać. Ja mówię, no to trzeba było mi wcześniej powiedzieć, nie? Więc jakby wiecie co? I mój mąż się jak zwykle ze mnie śmieje. Mówię, no tak, bo nie można się dogadać. Mówię, wszyscy mówicie w tym samym języku i nie potraficie się dogadać. Słuchajcie, a po co byłam w Biedronce? Bo mam ochotę na konkretną kolację dzisiaj. Dla mnie, dla siebie. I słuchajcie, w airfryerze upiekę sobie, bo piekarnik bez sensu rozgrzewać. Airfryer to jest w ogóle stworzony specjalnie dla mnie i znowu się w nim zakochuję. Słuchajcie, normalnie to powinien być specjalny serek taki pleśniowy do pieczenia, ale no nie mam takiego, więc biorę sobie taki serek, rozkroję sobie go od górną część, w sensie tą warstwę na cztery, no po prostu tak na krzyż. Upiekę sobie, do tego upiekę sobie również pomidorki cherry, które też sobie kupiłam. Ja kupuję dwa rodzaje pomidorków, czekajcie, bo nie mogę ich wygrzebać. Gdzie są moje pomidory? Ej, nie ma ich tutaj, gdzie one są? A tu są, wyciągnęłam je już. Ostatnio te mi bardzo smakują, bo one są bardzo dojrzałe, takie czerwoniutkie. Czasem biorę tą większą paczkę, ale dzisiaj były wyjątkowo zielone i one nie będą tak słodkie po upieczeniu. Więc pokażę Wam, mam nadzieję, że Wam pokażę, że nie zapomnę wyciągnąć kamerki i Wam pokazać, jak to wygląda. I do tego wezmę sobie, pokroję ogórki gruntowe i będę sobie maczała w tym i chyba jeszcze do tego upiekę sobie bagietkę czosnkową, więc to będzie w ogóle mega ciężkie na noc.
Ale jeszcze nie jest tak późno, bo jest przed 20, więc myślę, że jak to zjem, to do tej 23 się trochę strawi, więc nie będzie mi tak ciężko spać, ale po prostu to jest dzisiaj moja zachcianka i to będę sobie jadła. I mnie to nic nie obchodzi, czy on mnie będzie kosztowało, słuchajcie, bólem brzucha, czy nie. Nie, to w ogóle wszystko jakby, wiecie, wylane na to. No. Także zabieram się do roboty. No i co? No i do zobaczenia później. Okej, i czy to nie wygląda po prostu jak posiłek bogów? Zobaczcie na ten ser. Jak on się ciągnie. Jak on się ciągnie! Trochę przepiekłam, bo nastawiłam na 200 stopni zamiast na 180 i poszłam się wykąpać, więc moje pomidorki uległy trochę zczernieniu. Ale luzik, to tylko skórka i w środku są trochę przepieczone. <laughs> Ale mnie to nie przeszkadza i tak zjem ze smakiem. No.